Cześć kochani, e, witam Was serdecznie. Dzisiaj kolejny, czwarty dzień z dziewięćdziesięciodniowego wyzwania z treningiem HeartMath. Dzisiaj, moi drodzy, zrobimy sobie Heart Focus Breathing, czyli jak to określił jeden z moich kolegów, oddychanie skupione na sercu. Bardzo mi się podoba to tłumaczenie i chyba zawsze o nim wspominam, przynajmniej przez ostatnie dwa spotkania. Dlaczego dzisiaj zrobimy to? Ponieważ miałam właśnie przed chwileczką bardzo ciekawą sesję, na której zobaczyłam sobie, że tak sobie uświadomiłam, że przecież trening HeartMath to nie jest tylko ćwiczenie naszej odporności na, na stres i budowanie naszej rezyliencji emocjonalnej. Te ćwiczenia i techniki HeartMathowe mają jeszcze jedną bardzo ważną właściwość. One uczą nas kontaktu z naszym sercem. Bardzo często jesteśmy w głowie i szukamy logicznych rozwiązań, logicznych pomysłów na to, jak poradzić sobie z problemami, które nas spotykają, ale najczęściej rozwiązania, najczęściej najlepsze i kreatywne rozwiązania naszych problemów znajdujemy w naszym sercu, tam gdzie jest nasza najlepsza, największa i najgłębsza intuicja. Więc właściwością tych naszych technik, ćwiczeń HeartMathowych jest też to, że uczą nas kontaktu z sercem. To też dzięki temu, że mamy kontakt z sercem, możemy sobie lepiej radzić z naszym stresem, możemy sobie rozwijać naszą rezyliencję. Ale zanim zrobimy dzisiaj tę technikę, to chciałam Wam jeszcze powiedzieć, czy troszkę więcej o tym, jak funkcjonuje nasze serce, jak wykorzystać nasze serce do tego, żeby rozwijać naszą intuicję, opowiem niedługo na webinarze, który zrobię. A jeśli sami chcielibyście pogłębiać troszkę tę Waszą rezyliencję, rozwijać odporność na stres na własną rękę nieco głębiej, to zapraszam Was na kurs Building Personal Resilience. A tymczasem robimy teraz Heart Focus Breathing, czyli oddychanie skupione na sercu. Jeśli możecie, usiądźcie sobie wygodnie, jeśli nie, to przyjmijcie pozycję, która na ten moment i w tej sytuacji, w której oglądacie ten materiał, będzie dla Was najprzyjemniejsza. Ok. Skup swoją uwagę w przestrzeni serca. Wyobraź sobie, że Twój oddech wpływa i wypływa z przestrzeni serca i klatki piersiowej. Oddychaj nieco głębiej, nieco wolniej niż zazwyczaj. Znajdź taki rytm, który jest dla Ciebie komfortowy.
Super. Kochani, pamiętajcie, że techniki HeartMathowe możecie robić w każdej sytuacji. Nieważne, gdzie jesteście, nieważne, z kim jesteście. Możecie sobie zrobić to po cichu, z zamkniętymi oczami, z otwartymi oczami, mówiąc do drugiej osoby. Możecie sobie to zrobić, idąc na chwilę do toalety, parząc kawę. Gdziekolwiek przyjdzie Wam do głowy, żeby zrobić technikę HeartMath, ćwiczcie ją. Im dłużej ćwiczycie, tym lepiej dla Waszego organizmu, tym lepiej dla Waszego układu nerwowego, bo będzie miał on okazję odpocząć i stonizować się po trudach i stresach dnia pracowego i nie tylko. Trzymajcie się i do zobaczenia jutro. Pa, pa.